Witam wszystkich, oto kolejna część serii. Zagrajmy w... No w co? Zagrajmy w Spirit World. Poziom, który mnie strasznie męczy. O kurde, ale beznadziejnie mi poszło. Gdyż gram w ten poziom... Który raz gram w ten poziom? Chyba... Co jest? Światło. No chyba z szósty przynajmniej. Ale to... Już nawet nie chodzi o to, że ginąłem tutaj... O cholera. Tyle razy. Ale robiłem głupie błędy z nagrywaniem. I takie głupie błędy też. No i na dobrze, że się zabiłem, to było beznadziejne. Najpierw jednak załatwię tego. Tak jest lepiej. Hahaha. Jest szansa, że pójdzie mi najlepiej. Co otwierasz drzwi? O! Nie widzę nic tam w ogóle, co jest grane? Jeszcze... Światło, proszę. Okej, mam 188% zdrowia. Nice. Dobra, mam tego dość. Po raz kolejny to robię. I gincie. Bardzo dobrze. Ale te czaszki przeżyły jakimś cudem. A ciebie najpierw zabiję może? O cholera. No. Zes. I oczywiście totalne marnotrawstwo amunicji. Więc najpierw biorę to. No, w tym w sumie mogę. Teraz zabijam ciebie. A, dobrze poszło. Biorę to, co się da. Oraz tutaj. Trzy strzały tradycyjnie wystarczają na niego. Co dalej? W tamtej części wszystko już załatwione. O, znowu w BFG. Bo to... Ostatnio naprawdę uwielbiam BFG. Czwórka. Co za chamy! Miałem po kolei przychodzić. Next.
A jedyny plus tego wszystkiego, że ach, gram. Nie będę wgrywał 20 wideo tego poziomu. No gincie, gincie, gincie. Tylko to jedno, w którym wygram. Bo wygram. Nie ma innej możliwości. Kurde, co jest grane? Jeszcze z tej strony słyszałem. Teraz wyciągam piątkę. I atakuję. Ty masz Pain Chance. Nie widziałem. Co on zrobił? Co to było? Sam się zabił? Nie wiem, to jakoś dziwnie wyglądało. Oczywiście nie mam nic przeciwko. Zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi z Pain Chance. <clears throat> Każdy potwór przy trafieniu ma jakąś odpowiedni procent szans, że wyświetli animację bólu. Animacja ta przerywa atak i w ogóle cokolwiek potwór robi. Kakodemony przykładowo mają sporą szansę, dlatego opłaca się używać na ich chain guna, gdyż wtedy blokują się przy każdym, znaczy no przy każdym, ale jest spora szansa, że podczas piłowania takiego kakodemona będzie przerywał swój atak. Więc łatwo. Kurde, to parzy. Słyszę tu jeszcze kogoś. A wiem, to... Dobra, wiem, kogo słyszę pewnie. A taki Argwa, ja myślałem, że ma 0 pain chance, czyli że nic mu nie przerwie. A jednak okazuje się, że może mu przerwać. A tu jest pająk. O kurczę! I taki właśnie pająk właśnie mógł... Wydaje mi się, że im mocniejszy strzał z czegokolwiek, to większe szanse, że się mu przerwie atak. Ale coś nie mogę wysłowić. Tutaj są sekrety. Chamskie, jak pierwszy raz tu grałem, przychodziłem, to zostałem brutalnie zaatakowany ze ściany. Super. A tu jest klucz. A teraz idę. Tutaj idę. Gdzie mogę zabić te potworki w bezpieczny sposób. No co jest, gin? To był pierwszy. Ozes. Pudło! Chciałem powiedzieć.
I kolejny. Ale to było pudło. To też. To było ok. Teraz mogę sobie spokojnie wziąć tą megasferę. Teraz dopiero to się podnosi. A to nie biorę, bo nie ma sensu. A tu jest na czerwoną kartę. Ok. To teraz mam iść tędy. I tutaj jest demon. Zaraz, jak tam z czasem jeszcze jest. Dobra, nie demon, tylko... O! Tylko ty! Normalnie byłeś tutaj wcześniej. Teraz tak. Widzicie, ile tu pająków? Ale najpierw załatwię ich. Nie żyjesz? Czaszka. O kurde, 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 kurde. To było głupie. Teraz dubeltówka. I tutaj uciekam. Walka z nim. Oraz... Słyszeliście? To pająk duży. Tutaj. Zastanawiam się. Ach. To jest ryzykowne totalnie, co ja robię w tej chwili. Jeszcze żyję. Teraz zginiesz. Kurde, co za pudło, ale zginął. Jak to Moment. Dlaczego ja słyszę jeszcze pająka? Co? Nie zginął, wydawało mi się, to było... Teraz zginął, ła. Ile amunicji straciłem? Ho, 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 ho. O ty! Przestańcie, co wy robicie? Ile was tu jest? Jak tam z czasem, bo się zagapiłem. Jeszcze jest. Ach, i 100% równe 100% zdrowia. No, nie najgorzej. I teraz naładuję się moment. Wszystko tutaj. Naładuję sobie z powrotem. 140, 40. Okej. Resztę sobie zostawię na później. O cholera, zapomniałem wziąć tą nieśmiertelność. A to sobie wyjdę. Miałem po prostu wziąć. I teraz tak, idę sobie tutaj, idę sobie... A co tu nagle... Co ty tu robisz?
I dlatego dostałeś 3 strzały w buzię. A ja z powrotem ładuję sobie to. I mam na maksa. Chciałem wam jeszcze wyjaśnić, że Doomsday ma błędy w wyświetlaniu poprawnej ilości amunicji, którą się ma. Wyświetla mi, że mam 500, ale tak naprawdę mam 600. A oto dowód, strzelę i mam 599. Więc no, dobra. I zrobię sobie przerwę w tym momencie. Do zobaczenia w kolejnej części.